Dorota Kwaśniewska, cyberdefence24. Ja mam pytanie odnośnie kierunku, w jakim Pani zdaniem powinna zmierzać współpraca między globalnymi dostawcami takimi jak Google Cloud, a państwami czy też administracją państwową w kontekście cyberobrony, reagowania na incydenty.
Myślę, że w czasach, w których dzisiaj żyjemy, nie mówimy już tylko o reagowaniu, ale bardziej o utrwalaniu bezpieczeństwa. Firmy technologiczne, globalne firmy technologiczne, takie jak Google, które na co dzień dostarczają różne usługi miliardom użytkowników, mają do zaoferowania bardzo dużo. Zarówno jeżeli chodzi właśnie o same technologie dbające o nasze bezpieczeństwo, ale także o technologie, dzięki których można budować własne rozwiązania w zakresie bezpieczeństwa. Wierzę, że to są trzy obszary, w których musimy bardzo blisko współpracować. Po pierwsze, informacja o tym, co dzieje się w technologii, w obszarze innowacji technologii. Dzisiaj skoncentrowana głównie na tym, jak szybko rozwija się AI i co jest możliwe w bezpiecznym środowisku w oparciu o AI. Drugi obszar to obszar transferu know-how, czyli dbanie o to, żeby wiedza, dostęp do szkoleń, umiejętności rozwijały się odpowiednio do rozwoju technologii. I trzeci obszar to jest integracja ekonomiczna i gospodarcza. Bardzo bliska współpraca między polskimi firmami, firmami w innych krajach sojuszniczych, po to, aby nasza współpraca gospodarcza, nasz wspólny dobrobyt był czymś, na obronie czego wszystkim zależy.